Tak, jesteśmy po bardzo trudnym, ale zwycięskim dla nas meczu z Red Devils Chojnice. No, spodziewaliśmy się bardzo trudnej przeprawy dzisiaj. Pierwsza połowa bardzo słaba w naszym wykonaniu dzisiaj. Dobra reakcja w drugiej połowie, dobre zmiany też, też wprowadziły troszkę spokoju w naszej grze. Już byliśmy bardziej też zbilansowani, dużo lepsza gra w obronie, na niewiele pozwoliliśmy rywalowi poza, poza stałymi fragmentami gry i bodajże dwoma błędami to dobrze grę prowadziliśmy, w ataku sporo strzałów, może nie było zbyt wielu klarownych takich sytuacji stuprocentowych, ale, ale rzeczywiście doprowadziliśmy do finalizacji, to było dla nas bardzo ważne. Także cóż, mam nadzieję, że ten, ta druga połówka zwłaszcza i zwycięstwo w konsekwencji tej niezłej gry, to jest dla nas prognostyk do tego, że przed nami lepsze czasy. Za tydzień kolejny mecz, już też pewnie inny, z zespołem z Leszna, który również dysponuje bardzo silnym zespołem, także, także oczywiście liczymy na, na trzy punkty i, i usadowienie się na tym naszym wymarzonym miejscu, piątym bądź czwartym na koniec pierwszej rundy. Dziękuję.
Zespół z Chojnic na pewno postawił nam bardzo trudne warunki. Myślę, że pierwsza połowa troszeczkę przespana, bo gdzieś widać było te, te braki koncentracji, szczególnie w grze, w defensywie. Na drugą połowę na szczęście wyszliśmy odmienieni, realizowaliśmy w pełni plan trenera, udało się zainkasować trzy punkty i myślimy już o kolejnym meczu.
Co do dzisiejszego meczu dziękuję chłopakom za, za walkę. Toruniowi gratuluję zdobycia trzech punktów. Mecz typowej walki, tak. Sędziowie pozwolili dzisiaj grać bardzo ostro. Wydaje mi się, że momentami za ostro. Nie byli w stanie tego meczu skontrolować. Do zawodników mam pretensje o to, że, że Toruń strzela nam bramkę w momencie, kiedy tak naprawdę my mamy stały fragment gry. Ma być to dla nas korzyść, a Toruń strzela bramkę z kontrataku po naszym stałym fragmencie gry. No i zabrakło w dzisiejszym meczu na pewno skuteczności, bo mieliśmy takie akcje, żeby gdzieś tam wyjść na prowadzenie. Niestety dzisiaj nie chciało wpaść. Bramkarz Torunia też bardzo dobrze pobronił. No niestety wracamy do Chojnic bez punktów.
No co można powiedzieć po meczu? Mamy duży, powiedzmy, niedosyt. Fajnie zagraliśmy w ogóle w pierwszej połowie. Szkoda, mieliśmy dużo sytuacji. No nie strzeliliśmy. To jest na, na razie naszą jest bolączką. W drugiej połowie straciliśmy taką, taką złą bramkę. Goniliśmy cały czas w drugiej połowie Toruń. No, też mieliśmy trochę sytuacji, no ale piłka jest taka, że jak nie, nie chcemy zamykać albo strzelać na długi słupek, albo powiedzmy być agresywni z przodu, no to, to się nie da wygrać.